Siemanejro, witam serdecznie w świecie edytacji. Tym razem przyjechałam do miejscowości Minkowskie zwiedzić ten oto przepiękny pałacyk.
Ale mam nadzieję, że uda mi się, bo ten dworek mówi do mnie wejdź i mnie zwiedź. Nie wiem jak, ale coś wykombinuję.
Jak widać, dostęp do posiadłości jest troszeczkę utrudniony, ale dla mnie nie ma rzeczy niemożliwych. Jak nie da się wejść drzwiami czy okiennicami, to znajdę inny sposób. A jaki? To zobaczycie. Wspomnę tylko, że legenda głosi, że mieszkający w tamtejszych czasach jakiś pruski hrabia ukrył cenny, drogocenny skarb, który nie został odnaleziony do dnia dzisiejszego. Nie omieszkam również wspomnieć, jakich metod poszukiwawczych użył aktualny właściciel tegoż zamku. Otóż ubzdurał on sobie, że skarb ukryty przez hrabiego może znajdować się w piecach czy kominach. Masakra! W związku z czym zniszczył piękne, starodawne i stylowe piece kaflowe, wykuwając w nich dziury. Zapewne hrabia przewraca się w grobie z boku na bok ze śmiechu, a ukryte przez niego drogocenności znajdują się nadal w zamku albo i poza nim.
Ale to są piękne schody drewniane, normalnie do góry takie zawijane. Zamek mówi do mnie wejdź tutaj. Ja już trochę Kurwa, to mi tu mogła przejść. Halo? No pięknie jest w środku, zobacz. To są normalnie stare meble. Piękne. Kredensy. Ja fucking trafę. O Jesus Christ, masakra.
Dyta!
On się tam schował i nie stresuje. No piwnice są do tego budynku.